Witam na drużynowych Mistrzostwach Świata w lotach w Planicy. Na wstępie tylko powiem, że 85% osób oglądających ten film nie subskrybuje tego kanału. Chciałbym, żeby to się zmieniło, ale nie w taki sposób, że przestaną to oglądać, tylko w taki sposób, że po prostu zasubskrybują ten kanał. Byłoby mi bardzo miło, a tymczasem przechodzimy do skoków. No kolejność może nie będzie taka jak w konkursie i może w drużynie słoweńskiej nie będzie Petera Prevca zamiast chyba, nie pamiętam już zamiast kogo on tam miał być, ale to jest nieważne, ponieważ teraz Kamil Stoch jako pierwszy Polak skacze. No i Kamil Stoch, tak jak w rzeczywistości, pierwszy skok ma nieudany. No niestety 191 metrów zaledwie, ale daje to Polakom szóstą pozycję. No, trzecie miejsce Polaków w tych mistrzostwach. No moim zdaniem, no stać ich było na więcej. No naprawdę, no tutaj mogliby powalczyć o te nawet i drugie miejsce, nawet pierwsze bym powiedział, gdyby no Dawid Kubacki skakał lepiej, a no i Kamil Stoch ten pierwszy skok też jakby skoczył lepiej, byłoby fajnie. A teraz Andrzej Stękała, no można powiedzieć, że taki bohater tych mistrzostw świata w lotach, ponieważ on tam ciągnął naszą drużynę razem z Piotrkiem. A zobaczmy, jak sobie poradzi teraz. Andrzej Stękała. No i będzie daleko. No i Andrzej Stękała pokaże znowu, że to od niego głównie zależało, które miejsce zajmą Polacy, i dobre lądowanie Andrzeja. 248 metrów. No i Polacy jak na razie, znaczy on na pierwszym miejscu, Polska trzecia. No i Andrzej Stękała pokazuje, no, że bez niego nie dalibyśmy sobie rady tutaj. Timon Pascal Kocher, no nie zepsuł Austriakom tak skoku jak naprawdę, no. No niedoświadczony skoczek, nie jego wina oczywiście. No nie można mieć do niego pretensji. Dobrze, Polska jak na razie na czwartym miejscu, ale odrabiają straty po skoku Andrzeja Stękały. Teraz trzecia runda, Dawid Kubacki. No by teraz poszło mu lepiej niż naprawdę. Mamy szansę nawet objąć prowadzenie, jeżeli skoczy tak samo jak Stękała. Zobaczmy, jak mu pójdzie. No i też będzie przyzwoity skok, może nawet taki sam jak Stękały. No nie aż tak daleki chyba, chociaż dobry skok przyzwoity, 248 metrów, taki sam. Więc to może być Polska na pierwszym miejscu, ale jest na razie na drugim. Tak samo jak Dawid Kubacki. No jednak za Andrzej Stękał. No dwa równe skoki, jak na razie tylko Kamil Stoch nie do końca dobrze skoczył, ale to wiadomo, no pierwszy skok.
Nie zawsze może być udany, a Kamil Stoch i tak już dużo dla Polski zrobił, więc pretensji mieć nie można. Teraz ostatni Karl Geiger w tej serii. No i jak na razie Polacy są trzeci. Mała strata do Słoweńców, do Niemiec trochę większa, ale myślę, że mają szansę Polacy jak najbardziej tutaj powalczyć o złoto. No, o brąz myślę, że też powinni dać radę. Teraz Piotr Żyła. Zobaczmy, dwa bardzo dobre, równe skoki. A teraz zaczniemy od pierwszego skoku. Też będzie daleko, też będzie bardzo daleko. Może nawet na objęcie prowadzenia Piotr Żyła. Ile to było tamtych metrów? 241 metrów. Czy to będzie prowadzenie? Tak jest, to jest prowadzenie i szóste miejsce Piotrka indywidualnie. Więc zobaczmy, jak to się klasyfikuje. Piotr Żyła szósty, za Aschenwaldem, za Piusem Paszke, za Karlem Geigerem, ale przed Konstantinem Schmidem. No i którzy będą Polacy z jaką stratą albo przewagą nad Niemcami? Nie no, przewagą może raczej nie, ale z jaką stratą? Został Markus Eisenbichler. No i ta strata jest no ponad 40-punktowa. Tutaj ten skok Kamila. Można powiedzieć, że no trochę Polaków pozostawił w tyle, ale to nie ma znaczenia, ponieważ jest jeszcze druga seria, w której Kamil Stoch może się, że tak powiem, odkuć. Dobrze. Trzecia Słowenia, czwarta Japonia, piąta Austria, szósta Norwegia, siódma Finlandia i dopiero ósma Rosja. Zobaczmy, jak pójdzie teraz. Który tam jest Markus Eisenbichler? A już myślę, że pierwszy. Indywidualnie, ale zobaczmy tutaj. Teraz czas na Kamila Stocha. Ile musi skoczyć, żeby objąć prowadzenie? 216,5 metrów. Kamil jest w stanie tyle skoczyć. Jest w stanie wskoczyć nawet dalej. I liczmy na to dalej. Zobaczmy. Kamil Stoch na rozbiegu. Kamil Stoch już w powietrzu i to będzie o wiele lepszy skok, ale czy to będzie na tyle dobry skok, żeby wyprzedzić Słoweńców? No tak, ale znowu coś nie do końca tam wyszło, ale może być. Będzie Polska teraz na pierwszym miejscu, na trzecim. A, że Kamil Stoch indywidualnie na trzecim. No ale to przez ten pierwszy skok, no pewnie teraz byłby pierwszy, gdyby pierwszy skoczył tak samo, dokładnie. Tak. Więc Kamil Stoch swoją rolę spełnił. No nie można być na niego złym. Dobrze, zobaczmy teraz, jeszcze został skok Konstantina Schmida. No i Polacy już tylko 30 punktów straty. A zostało trzech skoczków. Zobaczmy, teraz będzie Andrzej Stękała. Po raz drugi dobry wiatr pod narty ma. Zobaczmy, czy na pewno, nie wiem, czy to jest wiatr pod narty, czy nie. No wygląda, jakby był. Nie wiem, nie znam się. Zobaczmy. Andrzej Stękała w powietrzu. No nie będzie to już tak daleki skok jak w pierwszej serii, ale za tą zieloną linię, czyli będziemy wygrywać ze Słoweńcami, ale chyba to nie zwiększy przewagi nad Niemcami, a wręcz ją może zmniejszyć. Chociaż jak na razie Andrzej Stękała na pierwszym miejscu indywidualnie.
No, przyzwoity skok, no nie można tutaj mówić, że skoczył źle. No ale mógł też skoczyć lepiej o te 18 metrów. Więc no tutaj raczej <clears throat> Niemcy będą dalej przed Polakami. Dokładnie tak, z 50 punktami przewagi, więc tutaj Pius Paschke no odpalił petardę. Zobaczmy teraz trzecia runda. Skok Dawida Kubackiego. No tutaj Polacy raczej na pierwsze miejsce szans nie mają. Ale może Dawid Kubacki zagwarantuje drugie. Musi tylko skoczyć bardzo daleko. Dawid Kubacki. No i to będzie bardzo daleki skok. Znaczy lot, ale nie będzie aż tak daleki jak w pierwszej serii, ale ponad 230-metrowy. 238 metrów jak na razie najdalej z Polaków w drugiej serii. No i pierwsze miejsce indywidualnie. Czyli przed Piusem Paschke będzie. Andrzej Stękała jak na razie indywidualnie jest trzeci. A został jeszcze Piotr Żyła. No i oczywiście jeszcze dwóch zdolnych Niemców, ale to już może nieważne. Dobra, już myślałem, że się nie nagrywa, ale znaczy się nagrywa. Karl Geiger i Niemcy, no mają mniejszą przewagę, ale Dawid Kubacki dalej pierwszy, a został jeszcze tylko jeden Niemiec, Markus Eisenbichler, który może mu to prowadzenie odebrać. Zobaczmy teraz Piotr Żyła. Piotr Żyła, 218 metrów, żeby dać Polsce drugie miejsce. Od niego wszystko zależy tak naprawdę, od tego skoku, które miejsce zajmie Polska. Zobaczmy. Piotr Żyła na rozbiegu. I w powietrzu. I to będzie skok bardzo daleki. I teraz Piotrek leci daleko za tą czerwoną linię chyba. Ponad 240-metrowy skok, dokładnie tak, 244 metry i pierwsze miejsce indywidualnie. No i Piotrek pokazał dwa skoki za rozmiar skoczni. Pierwsze miejsce indywidualnie. Bor Pavlovčič jeszcze tutaj wyprzedził Dawida Kubackiego, ale Piotr Żyła wskoczył na pierwsze miejsce. Został tylko Markus Eisenbichler, więc na pewno Polak będzie na podium. Trzech Polaków w pierwszej dziesiątce. No tylko ten Kamil Stoch, któremu no trochę nie poszło, ale to nie jest jego wina. I Niemcy pierwsze, ale z małą przewagą. Ledwie 20 punktów. Zobaczmy. Markus Eisenbichler tylko 233 metry. No tutaj ten pierwszy skok Kamila Stocha jakby wyszedł, to by Polska wygrała. Zobaczmy wręczenie nagród tutaj. Tak, pierwsi Niemcy, drudzy Polacy i trzecia Słowenia. I to było na tyle w tym odcinku. Do kolejnego. Cześć.